Yo, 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 siemandero. <clears throat> Lecimy dalej z Callem Mobile. Master 1. Mam nadzieję, że będziemy mogli znowu powtórzyć jakieś wyczyny z MS1 Goliath. Miło mi to słyszeć zawsze. Na pewno nie chcę grać tym zajebanym. Średnio mi tam ostatnio poszło. <clears throat> No i zobaczmy, co będzie teraz tym razem. Pewnie to samo. Pierwsza rozgrzewkowa w pizdę. Druga może wygrana. Trzecia w pizdę na pożegnanie.
Hardpoint. Hardpoint identified.
Nie wiem, czy nie słychać telewizora. Już nie słychać na pewno.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
Au. To bolało. Jak oni mogli mi to zrobić, no? Tango down. O kurwa, słyszałem kogoś z lewej, nie? Sfrajerowałem się z deczka.
Lost the lead. Hardpoint identified. Capture the objective.
O, ale chciał mnie porobić, nie? Ale chciał mnie gościu porobić.
Hardpoint is ours.
Spierdolił to niemiłosiernie.
Hostiles have the hardpoint.
Pana... Kurwa, ten jebany granat, no nigdy nie zdążę przed nim uciec.
Hardpoint lost.
Dobra. Nie daliśmy się porobić jak szmaciarze. Daliśmy się porobić trochę mniej niż szmaciarze zwykłe. O tak, to jest, kurwa. Kurwa, dobije go ktoś? No.
We lost the lead.
Enemy UAV spotted.
<sighs> Nie, nie, nie komentujcie nawet tego, kurwa, bo to...
Hostiles jamming our radar.
Ja wiem, że to była żenada.
Hostile Predator missile inbound. Hardpoint identified. Capture the objective.
No co za pies jebany tym kurwa predatorem, akurat jak minigana wyjęłem. Szmaciarz pierdolony, no.
Hostiles have captured the hardpoint.
Już go za późno widziałem, już zacząłem strzelać w lewo, jak go kątem oka zobaczyłem.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Też go widziałem, jak już kurwa za późno, bo a i tak mnie dron dojebał. Boże, jak się obżarłem okrutnie. Już mi kurwa teraz źle.
Heads up, team. Enemy UAV spotted. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint is ours. Hostiles have the hardpoint.
Przez to, że się obżarłem, teraz słabo gra. <laughs> Każda wymówka jest dobra, pamiętajcie o tym.
Hardpoint identified. Capture the objective.
In sight. Enemy down.
Hardpoint lost. We lost the lead.
Contact with.
Heads up, team.
No, w dupę se ten wślizg, kurwo, zrób.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Dobra, kurwa, szkoda, że tego drugiego jeszcze nie ściągnąłem.
Hardpoint contested.
Już wiem przynajmniej, gdzie stoją psy jebane.
Hostiles have the hardpoint.
Ten gościu to ma pecha ze mną. Poznaję go po skinie, że o kurwa, 150 do 7. Dopiero spojrzałem w ogóle na tablicę wyników, nie? No, to nas ponieśli. To nas ładnie ponieśli, trzeba przyznać. Nie, bo on mnie tu zabije, nie chcę tego oglądać. <laughs> Czeka mnie się coś.
Mission failed. We'll get them next time.
Mission fail. I tak byłem 15-10. Trochę dużo deadów. No my w ogóle we czterech graliśmy? To kurwa oszustwo. Shoot House? Kojarzę tą mapę, kurwa? Dobra, widzę, że wszyscy chcą na niej grać, to zagrajmy. Na pewno ją kojarzę.
Hardpoint. Hardpoint identified.
No jasne, że kojarzę, kurwa, grałem na niej nieraz. I to w Kalu też była ta mapa. W sensie w Kalu, kurwa, takim na komputer.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
Dobra, wiem, że stanie tu. Na pewno mnie zgubi. Kurwa, z tym moim przeładowaniem zawsze w najlepszym momencie.
Targets in sight. Get down, sniper. Changing mag, cover me.
Nie mam, kurwa, bladego pojęcia.
Hardpoint is ours.
Cóż ja żem tu odpierdolił.
Hardpoint lost.
Dobra.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
Niedobra.
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
Kurwa, z tym.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Enemy in sight.
Hardpoint lost.
Gdzie jest hardpoint? Teraz tam.
We lost the lead.
No nie, przegrywamy.
Target down! Reloading. Reloading, cover me.
Hardpoint is ours.
Chłopie nie są jak cipa, no. Idź mi stąd.
Enemy down.
Care package awaiting orders.
Changing mag.
Idź stąd! <laughs> Dobra, dawać mini mini.
Predator missile on standby. XS-1 Goliath is ready.
XS1 Goliath, kurwa!
Care package inbound. Hardpoint identified. Capture the objective. Hostiles have the hardpoint.
No kurwa, nie lubię tego drona.
Friendly drone ready.
Friendly Predator missile inbound.
Dobra, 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 jednak wyszło ok.
We lost the lead.
This is occupied, kurwa.
Friendly drone in the air.
Nie lubię, kurwa, tego drona. Aha, dobra. Ty, ja może go polubię jednak. Co ten dron robi, kurwa?
XS-1 Goliath incoming.
Nawet nie mam pojęcia, co ten dron, kurwa, robił. Ale wiem, ale wiem, co robi XS1 Goliath.
XS-1 Goliath has landed. Hardpoint locked down.
Welcome, soldier.
Welcome, XS1. <laughs> To jest, kurwa, coś pięknego. No.
Hardpoint identified.
Czas przechylić szale, kurwa, zwycięstwa na naszą korzyść.
Hardpoint lost.
Mam nadzieję, że się uda.
Lost the lead. Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
Chociaż trochę się odkujemy, mam nadzieję, dzięki temu Goliatowi. Ale zjebane, że tu z każdej strony mogą przylecieć. I tak już nieźle w pizdę dostałem na tym Goliacie.
Hardpoint.
Kurwa, no zbyli, no patrz, no stoją, kurwa, nasi i nikt nie może ich ściągnąć, nie? Pizdy cioty jebane, kurwa. O Jezu. Wkurwili mnie, bo straciłem Goliata przez to.
Hardpoint identified. Captured.
Kurwa, no z każdej strony mnie jebali, a ci kurwa stoją i chuj. Nic nie robią.
Hardpoint contested. Care package on standby. Predator missile awaiting orders.
Dobra. Trochę tu zołniłem ich wszystkich, nie?
Contested.
Nie ma co pierdolić.
1 is ready.
Poszedłem z nimi, kurwa, jak z dziwkami ostatnimi.
Enemy down!
We've taken the lead.
Target down! Changing mag, cover me!
Keep on them. Winning this one.
Tango down!
Capture the objective.
Reloading, cover me!
Kurwa, dobra, tu już nie pykło.
Hardpoint is ours.
Dobra, weź to rzuć, kurwa, gdziekolwiek.
Enemy contact!
Błagam cię, wyrzuć to.
Care package inbound. Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint contested. Hardpoint locked down. XS-1 Goliath incoming. Hostiles have the hardpoint.
Co to jest?
Chopper gunner is ready.
Strzelić śmigłowca?
Hardpoint is ours.
Ty, dobra, chuj.
Hardpoint lost.
Bierzemy chopper gunner.
Hardpoint contested. Hardpoint locked down.
Enemy down!
Może... Zabili mnie, nie? Dobra, wygraliśmy. Jest, pięknie.
Enemy in sight.
Dobrze, dobrze, dobrze. No szkoda, że to od początku tej akcji nie pokazali. A i dwa razy ten sam MVP moment. No. Nie mam pytań. To im akurat ten kilka mi nie wyszedł bardzo. Dobra, ale wygraliśmy. Myślę, kurwa, że to dzięki mnie.
Mission accomplished. Good work.
Wchodzimy do Mastera 2. Super. 37,47. Okej. Lecimy z następną grą. Oj, przepraszam. Obżarłem się, aż mi się odbija. Terminal. O, widzę, wszyscy chcą grać na terminalu. Niech będzie terminal. No jasne, że pamiętam tą mapę z MW2.
Hardpoint.
Kurwa, i tutaj była ta misja, nie wiem, pewnie pamiętacie. Nic po rosyjsku, coś takiego, co się wchodziło i strzelało do cywilów.
Hardpoint identified.
A na koniec i tak dostawaliśmy kulkę, kurwa, bo już od dawna wiedzieli, kim my jesteśmy.
Hardpoint contested.
Dobra, właśnie tu... No, taki chaos był przez tego Mołotowa, że ja nic nie widziałem.
Hardpoint is ours. Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Kurwa, no. Z każdej strony.
Contact with enemy.
Nie, widzę tu kurwa fani granatów i mołotowów grają. Weźmy to z tej strony może.
Tango down.
Lost the lead.
Reloading.
Hardpoint is ours.
Kurwa, no już nie... A, i tak na plecach mi gościu wybiegł. Dobra.
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint identified. Capture the objective. Hardpoint lost.
Normalnie kurwa mapa z MW2, ale złała. Pierwszy raz na niej gram. Podoba mi się.
Hardpoint locked down.
Normalnie mam flashbang taki kurwa. Jak fajnie było na niej grać kiedyś. O Jezu, ta mapa fawela.
Hostiles have the
Kurwa, jeszcze była taka
hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
jakaś baza Navy Seals, coś takiego, też była taka fajna mapka tam. Kurwa, dużo tam było w MW2 fajnych map. No chyba za co najbardziej się ceni MW2 to właśnie za te mapki, nie? I za tego Mołotowa, kurwa. Ja nie powinienem w ogóle zmieniać broni, ani używać jakichkolwiek granatów, bo mi to nie wychodzi. Pa, tu można samolotów biec tędy, nie? Kampiłem tu kiedyś, kurwa, często. Tu normalnie się gdzieś kampiło, co kto wbiegał, to w pizdę dostawał.
Target in sight.
Dobra. Widziałem, że do mnie strzela, ale już niewiele mogłem. Źle tak wybiegłem trochę.
Hardpoint identified. Capture the objective. Hardpoint locked down.
Muszę przestać, kurwa, używać tej rakietnicy, bo to, kurwa, do niczego dobrego mnie nie doprowadzi. Przecież to, kurwa, przegramy z kretesem.
Hardpoint lost.
Headshot.
Hardpoint is ours.
Znowu na plecach. Oj, to mnie wkurwia, że cały czas ktoś mi na plecach wybiega. No każda moja śmierć tutaj to... Bo ktoś mi, kurwa, wybiegał na plecach. Widziałem go, cwela jebanego. Szybka gra, szybka gra.
Hardpoint identified. Capture the objective.
A tam pobiegli, kurwa.
Enemy contact.
Ole, gościu zatańczył, kurwa, przede mną.
Hostiles have the hardpoint.
Lost the lead.
A jak ja mam tam kurwa wejść?
Laser deployed.
Ty, no ale kurwa... Gościu, nie powinieneś w ogóle tego wybuchu kurwa przetrwać, nie?
Hardpoint lost.
Reloading, cover me!
Lightsaber. Fajnie, miło. Zawsze jest miło zostać pociętym kurwa na kawałki.
Contact with
Lost the lead. Capture the objective.
enemy down!
Hardpoint locked down.
Nie zablokuje się celownik? Nie zablokuje, dobra.
Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
Okej. Ktoś jest ze mną w tym kurwa, nie? W hardpoincie. Nie wstaję.
Hostiles have the hardpoint.
No i chuj, no to będę leżał. Ten gościu odpierdala jakieś przeskoki, skoki, kurwa, to ten co tak przede mną zatańczył, nie?
Hardpoint lost. Bring it up, squad.
W ogóle go chuja nie było widać.
Capture the objective.
No dobra, ale co ja tu kurwa sam mam zdziałać.
Capture the hostile Predator missile inbound. Hardpoint is ours.
Tango down. No już nikogo tu nie ma.
Hardpoint contested.
Strzelają do mnie.
UAV online. Hardpoint contested.
O, granat!
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
Kurwa, no. No nie, no coś kurwa nie poszła ta rozgrywka. Mimo że mapa fajna, ale hardcore jest na niej straszny.
Trzeba przyznać, że jest na niej grubo. Dobra, 21 minut materiału. O tak, MVP moment, kurwa, z tym koktajlem tam na początku nas wypierdolił i tu znowu nas wypierdolił. To oczywiście mi wjebał magazynek w plecy. Cwel. Masz łapkę w górę za to, frajerze. <laughs> Dobra, macie, dobrze zagraliście, kurwa, aż za dobrze, nie wiem, czy nie czytowaliście. <laughs> Dobra, widzimy się w następnej grze. Jeszcze tylko zobaczymy. Next. Jak tam poszło? 17-18, tragicznie. Dobra, widzimy się w następnej rozgrywce. Elo.